Sezon na świeże warzywa, więc ja zakupiłem do testów, ale nie tylko, bo też dla własnych posiłków, ogrom świetnych olejów. Z Mariolką będę testował, jak smakuje olej z pestek dyni, który jest tłoczony na zimno od dobrej, sprawdzonej manufaktury. Olej rydzowy, brzmi nieźle. Słuchajcie, bo nie tylko smalec i oliwa na diecie keto, ale trzeba dietę zrównoważyć. O, mam jeszcze herbatkę konopną, to jest standardowo fajna sprawa. No i oczywiście płatki lniane do moich keto deserów, do moich porannych śniadań. A, jeszcze mało tego, mój psiaczek, troszeczkę utyty, niedługo przychodzi na keto również. Olej lniany dla zwierząt. I powiem też o oleju rzepakowym. Tak, ale oleju rzepakowym tłoczonym na zimno, bo te, które są w marketach, to jest tragedia. Sezon na warzywa blisko, więc kupiłem również taką sobie maszynerię i będę pokazywał Wam świetne przepisy na sałatki, które można zrobić w 15 minut. No, może nawet w 10. Cały czas drukuję dla Was diety i przepisy i mam takie dłonie od wymiany tuszu. Przepraszam Was za to.